Witaj, Infonomi to Air dwa Ultra. Dzisiaj pokażę Ci, jak zrobić zrzut ekranu na tym urządzeniu. Aby zacząć, musisz otworzyć treść, którą chcesz uchwycić. Będę używał ekranu głównego jako przykładu, więc dla mnie jest już otwarty i widoczny. Upewnij się, że to, co chcesz uchwycić, jest teraz widoczne na ekranie. Gdy już to zrobisz, przytrzymaj jednocześnie przycisk zasilania i przycisk zmniejszania głośności. Usłyszysz dźwięk, a także pojawi się wyskakujące okno z opcjami udostępniania i edytowania, które będzie widoczne tutaj, a po chwili zniknie, gdy już zniknie. Zrobiony zrzut ekranu znajdziesz w aplikacji Zdjęcia, więc będzie on w folderze Google i możesz go tam zobaczyć, prawda? Tutaj w albumie o nazwie Zrzuty ekranu, więc teraz nie pokazuję albumów, tylko wskazuję, gdzie się znajduje, ale możesz też to tutaj umieścić. Teraz e, wskazuję na to, gdy dodasz więcej treści, zdjęcia, filmy, zrzuty ekranu, na przykład coś takiego jak zdjęcia i mnóstwo zdjęć widocznych tutaj mogą być poniżej filmy i zrzuty ekranu. Albo może po prostu dodać Ci opcję tutaj, aby uzyskać dostęp do albumów. Oczywiście będziesz szukać albumu ze zrzutami ekranu, kliknij, aby zobaczyć zrzut tekst, tutaj, aby zobaczyć zrobiony zrzut ekranu lub album, w którym masz wszystkie zrzuty ekranu. Tak więc oto mamy to teraz. Jeśli uznałeś to za bardzo pomocne, nie zapomnij kliknąć, lubię to, subskrybować. Dziękuję za oglądanie.